Platformy to druga najliczniejsza w Polsce grupa wagonów licząca około 13 tysięcy egzemplarzy po węglarkach. Tych jest ponad 4 razy więcej. Szeroka flota platform oferuje różne przeznaczenia. Wagony mogą służyć do przewozu dłużycy, blachy, kontenerów, pojazdów oraz do specjalnego transportu dla wojska. Wagony platformy z uwagi na uniwersalność są z drugiej strony doskonałą bazą dla innych konstrukcji, które po modyfikacji mogą służyć z podobnym lub zupełnie innym przeznaczeniem. Na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że jest to wagon kryty przeznaczony do transportu materiałów wrażliwych na warunki atmosferyczne. W praktyce jednak to jeden z przykładów zaadoptowania wagonu z zupełnie innej konstrukcji. Bazą wyjściową jest tutaj wagon platforma 426ZA, produkowany w latach 80. XX wieku w Świdnickiej Fabryce Wagonów. Na tej podstawie od 1994 roku zakłady naprawcze taboru kolejowego w Gniewczynie produkowały wagon Simms 425S. Ponieważ wagon w wyniku przeróbki zyskał inne przeznaczenie, nadano mu również inne symbole. Powszechnie używane wagony platformy budowy normalnej w Polsce mają symbol K lub R. Oznaczenie tego wagonu to S, co mówi nam, że jest to nadal platforma, ale budowy specjalnej. Dlaczego tak? Chodzi o wyposażenie go w dodatkowe funkcje. Wagony platformy to tabor mający już długą historię. Wśród konstrukcji tego rodzaju budowanych w czasach PRL była charakterystyczna platforma sześcioosiowa serii SAP typu 48W do przewozów ładunków o ciężarze skupionym produkowana przez wrocławski Pafawag od połowy lat 50. XX wieku, wagon serii LH typu 204Z do przewozu kontenerów produkowany od początku lat 70. w Ostródzie, czy SGS typu 412Z chorzowskiego Konstalu produkowany od 1971 roku do przewozu kontenerów i długich ładunków.
Charakterystyczne były też wagony platformy wytwórni w Ostródzie serii LEK QSS typu 203Z do przewozu samochodów. Również w latach 80. XX wieku produkowano różne serie wagonów platform SGGRS, SMMS czy SAMMS. Na przełomie XX i XXI wieku rozpoczęto produkcję wagonów SDG-MNSS typu 434S. Wagony platformy to tabor, na który wzrosło zapotrzebowanie ze względu na dynamicznie rozwijające się w ostatnich latach przewozy intermodalne. Porównując je do węglarek, ten typ taboru jest droższy, szczególnie w przypadku wagonów o dużych możliwościach przewozowych. Zatem coraz więcej ich objętych jest przeróbkami i modernizacjami. Przewoźnicy kolejowi kupują też nowe wagony platformy. Modernizacje tych używanych polepszają ich stan jakościowy i ilościowy, co w czasach współczesnych odpowiada potrzebom rynku w zakresie pozyskania tego typu taboru dla potrzeb transportowych. Wagon platforma typu 426ZA, na bazie którego w latach 90. XX wieku zbudowano platformę typu specjalnego Simms 425S, przeznaczony był do przewozu pojazdów gąsienicowych i ładunków o masie skupionej. Z wagonów platform 426Z ZA, których wyprodukowano ogółem ponad 2,5 tysiąca, do przebudowy na platformę Simms typu 425S wykorzystano prawie 760 egzemplarzy. Zabudowa wagonu stałymi ścianami czołowymi i rozsuwanymi teleskopowymi wynikała wówczas z zapotrzebowania transportowego na kolei. Wagon Simms 425SA budowano prawie 10 lat, od 1994 do 2003 roku. Głównym przeznaczeniem nowo zabudowanej platformy było używanie jej do transportu lokalnego. Konstrukcja kołpakowa wagonu pozwoliła w dużym stopniu zmniejszyć ryzyko kradzieży przewożonych ładunków. Wagon Simms przeznaczono do ruchu po klasycznym prześwicie torowym 1435 mm. Przy jego długości ze zderzakami wynoszącej prawie 12,5 metra, długość ładunkowa wagonu to ponad 11 metrów oraz od 2 do 2,5 metrów wysokości ładunkowej. Simms ma 25,8 m2 powierzchni użytkowej, a jego masa konstrukcyjna wynosi ponad 23 tony. Wagon może się poruszać z maksymalną prędkością 120 km na godzinę po rozładunku i do 100 km na godzinę jako załadowany. Jego załadunek i wyładunek odbywają się przy pomocy urządzeń dźwigowych lub wózków widłowych.
Poza literą S oznaczającą serię wagonów platform budowy specjalnej, I oznacza ruchome zadaszenie i sztywne ściany czołowe, MM wagon czteroosiowy, a małe s, że przystosowano go do jazdy z prędkością 100 km na godzinę jako brutto. Litery XX oznaczają, że został on wyposażony w kompozytowe wstawki hamulcowe. Wagony specjalizowane, takie jak ten, w odróżnieniu od uniwersalnych przystosowane są do ograniczonych przewozów, a zatem obsługują konkretną grupę materiałów. Na podstawie tych wytycznych stworzono wagon towarowy o większym wyrafinowaniu technicznym, konstrukcyjnym, lepiej wyposażony i oprzyrządowany, by w możliwie największym stopniu dostosować go do przewozu danych ładunków i wymagań użytkownika.
Wagon jest czteroosiowy, a zatem ma wózki. Mówi o tym oznaczenie S, w przeciwieństwie do innych wagonów platform budowy specjalnej o oznaczeniu L, które są dwuosiowe, czyli bez wózków. Konstrukcja ma rozsuwane teleskopowo ściany, które dają maksymalny dostęp do mniej więcej połowy powierzchni ładunkowej. Na obu końcach wagonu znajdują się stałe ściany czołowe. Wagon kołpakowy, tak jak ten, najogólniej mówiąc, przeznaczony jest do przewozu ładunków wrażliwych na czynniki atmosferyczne, jak towary sztukowe, dłużyca, rury, drobnica, towary na paletach czy blacha. Niektóre wersje dla transportu blachy opcjonalnie wyposażono w specjalne siodła. Wagony te spełniają zadanie przewozowe towarów, również o gabarytach przekraczających skrajnie, tak jak na przykład transformatory. W tym wypadku zapewniają one jednocześnie ochronę ładunku przed działaniem warunków atmosferycznych i uszkodzeniami mechanicznymi.
Wśród wagonów wyposażonych w siodła służące do zamocowania blachy podczas transportu jest seria SHIMMS, budowana od 1993-94 roku przez ZNTK Gniewczyna, również na bazie platform 426ZA. Szeroka oferta przebudowanych z platform wagonów serii S dała na polskich kolejach duże możliwości przewozowe, zwłaszcza że po 1989 roku okazało się, że pozostała duża grupa wykorzystywanych jeszcze w PRL platform, które z uwagi zmian w zakresie potrzeb przewozowych nie miały już w takiej formie zastosowania. Tym bardziej, że duża ich część nadawała się jeszcze do użytku i nie opłacało się jej przeznaczać na złomowanie.
W przebudowie wagonów platform 426Z na Simms, podobnie jak w przypadku innych modernizacji, sugerowano się sprawdzonymi rozwiązaniami preferowanymi na kolejach niemieckich. Stosowane tam rozwiązania w tego typu wagonach, zarówno w postaci zabezpieczenia ładunków, jak i ich mocowania, zdawały egzamin. To też przeznaczenie przebudowanych na serię S wagonów do transportu konkretnych ładunków wyspecjalizowało je pod określone potrzeby, zmieniające się po 1989 roku. Od chwili dopuszczenia wagonów Simms do eksploatacji wykonały one dużą pracę przewozową, przemierzając miliony kilometrów.
Wagon Simms może być również wykorzystywany do przewozu różnych towarów niebezpiecznych przez wojsko. Wśród nich mogą być duże skrzynie, rakiety czy inne wymagające załadunku przy użyciu żurawi. Wagon ma możliwość zamocowania ładunku przy pomocy lin i pasów. Podczas załadunku można w pełnym stopniu wykorzystywać urządzenia dźwigowe i środki służące do mechanizacji prac ładunkowych. Jego kołpakowa konstrukcja w dużym stopniu zmniejsza ryzyko kradzieży towaru.
W ostatnich latach można zauważyć nowe konstrukcje lub modernizację istniejących już wagonów. Tendencja dostosowywania pojazdów szynowych ogólnego użytku do konkretnych celów przewozowych wpisała się w funkcjonowanie kolei. Tego typu specjalizacja generuje niemałe nakłady pracy w stworzeniu lub modernizacji pojazdów i ich utrzymaniu, ale również pozwala na korzyści, których nie mogą zapewnić wagony ogólnego przeznaczenia. Dostosowanie wagonów do konkretnych celów przewozowych, jak w przypadku platform specjalnego przeznaczenia, daje nie tylko możliwość transportu konkretnego towaru w ogóle, ale znacząco skraca czas załadunku i rozładunku, całkowity czas transportu towaru i obsługi wagonu, co ma przełożenie na zyski z przewozu, a zatem wymownie przemawia za powszechnym użytkowaniem lub dążeniem do wykorzystania wagonów specjalizowanych. Od lat 90. do czasów obecnych w polskich warunkach licznie powstają nowe i modernizowane wagony do przewozów specjalizowanych. Ich eksploatacja podyktowana jest względami głównie ekonomicznymi i poparta analizą rynku. Specjalizowane konstrukcje wymagają jednak stworzenia niejednokrotnie specjalnych warunków pracy i obsługi. Dotyczy to nie tylko konkretnych wagonów, ale pełnej infrastruktury kolejowej, która musi uwzględniać występowanie składów innych od dotąd spotykanych. Przy modernizacji wagonów należy uwzględnić również skrajnię, ponieważ przez wiele lat była ona niejednokrotnie rozbieżna w stosunku do przepisów.
Powodowało to często brak możliwości przejazdu pociągu składającego się z wagonów specjalizowanych lub przejazdu z dopuszczalnymi na danym szlaku prędkościami. To problem znacznie ograniczający wykorzystanie polskich linii kolejowych nie tylko do przewozów własnych, ale i międzynarodowych. Mając na uwadze współczesne warunki, transport specjalizowany jest jednym z głównych celów rozwojowych kolei. Dążenie do nowoczesności konstrukcyjnej przy jednoczesnym zapewnieniu ścisłej współpracy na linii tabor utrzymanie szlaku umożliwia uzyskanie szybkiego, nowoczesnego i atrakcyjnego dla klienta środka przewozowego. Wagony serii Simms i przebudowane platformy specjalne, dostosowane do określonych przewozów, zdecydowanie to potwierdzają. Należy jednak uwzględnić fakt, że przy modernizacjach tego typu trzeba brać pod uwagę coraz nowsze, zmieniające się i udoskonalane przepisy tak, aby tabor mógł bez problemu realizować pracę przewozową, również tą intermodalną, która jest obecnie jedną z wiodących na kolei.